Niewątpliwie każdy z nas ma jakieś swoje ulubione słodycze z dzieciństwa. Część z nich możemy do dziś znaleźć w polskich sklepach, podczas gdy niektóre niespodziewanie zniknęły z naszego kraju. Do niedawna mógłbym wspomnieć przepyszne czekoladowe gwiazdki Magic Stars, chrupki Monster Munch, gumę Turbo, Maczugi czy kultowy napój Frugo, jednak ku uciesze wielu w ostatnich latach te marki do nas powróciły. Sam również mogę wymienić kilka słodkich produktów, które z pewnością miło wspominam z dzieciństwa, no ale niestety nie są już u nas dostępne. Pamiętacie może smak snickersowego kremu lub mleczno-truskawkowych cukiereczków Alpenliebe? A może kojarzycie Snickersa Crunchera, listki Winterfresh, Bacon Snacks od Starfoodsa, Milkę Lila Stars czy gumę Boomer? Niestety większości z nich nie znajdziecie już w sklepach. No a przynajmniej nie w Polsce, no bo wyjeżdżając do takich Czech lub Niemiec istnieje duża szansa, że odnajdziecie tam coś z tej listy. Jedną z rzeczy, która niewątpliwie była kultowa w dzieciństwie, a których obecnie na próżno szukać na półkach polskich sklepów, jest smakowa guma balonowa Hubba Bubba, która była sprzedawana w dość ciekawej i atrakcyjnej dla dzieciaków formie. Ale najpierw mała lekcja historii. Hubba Bubba, lub jak ja na to mówiłem Hubba Bubba, to guma balonowa, która, jak sama nazwa wskazuje, ma służyć głównie do tego, aby robić z niej balony. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku amerykańska firma Wrigley Company, możliwe, że znana wam z produkcji innej kultowej gumy Wrigley's Spearmint, postanowiła wypuścić na rodzimy rynek swoją wersję gumy balonowej. Jej głównym sekretem, mającym jednocześnie odróżnić ją od konkurencji, była mniej lepka konsystencja. Guma, po zrobieniu balona, który eksplodował na naszej buzi, miała znacznie łatwiej z niej schodzić i tym samym nas nie brudzić. Jej nazwa Hubba Bubba wzięła się od wyrażenia haba haba, co w żołnierskim żargonie z czasów drugiej wojny światowej wyrażało aprobatę. Smak podstawowej wersji tej gumy określany jest jako oryginalny lub po prostu owocowy. Jednak patrząc na grafikę na opakowaniu, no nie da się stwierdzić, jakie konkretnie owoce składają się na jej finalny smak. Jest to pilnie strzeżona tajemnica Wrigley Company. Choć oryginalnie guma ta od lat sprzedawana była w klasycznej, prostokątnej formie, no to chyba najbardziej kultową okazała się wprowadzona nieco później wersja mega long, tape lub jak kto woli mega lang. To właśnie ta zrolowana i jak mierzyłem długa na sto czterdzieści pięć centymetrów guma, zapakowana w przypominający krążek do hokeja pudełeczko, zrobiła największą furorę. Aby zrobić dla was ten materiał, zamówiłem kilka sztuk tej gumy z Niemiec, gdyż tam normalnie można ją jeszcze zakupić. I tak mam u siebie Hubba Bubba Mega Lang o smaku oryginalnym, owocowym o trzech smakach, o smaku Coca-Coli oraz dwie klasycznie zapakowane truskawkę i oryginalny smak. No i o ile dobrze pamiętam, to w dzieciństwie ciężko było wyprosić mamę o to, aby mi ją kupiła, więc w końcu mogę to sobie zrekompensować. I powiem wam szczerze, że próbowałem już każdej z nich i smak jest zaskakująco intensywny i dość długo się utrzymuje jak na gumy balonowe. Pamiętam dobrze, jak próbowałem gumę Turbo po jej spektakularnym powrocie do Polski, no i byłem mocno zawiedziony tym, jak długo smakowała, no i jak w ogóle smakowała. Jednak powiedzmy sobie szczerze, tutaj nigdy nie chodziło o smak, no a raczej o sam fun i frajdę w puszczaniu balonów. Ja ich robić nie potrafię, nigdy nie umiałem, no i zawsze z zazdrością patrzyłem, jak na filmach potrafili tworzyć niesamowicie duże gumowe bańki, no a następnie po pęknięciu ze smakiem je zlizywali. I o ile klasyczne opakowanie Hubby Bubby niespecjalnie wyróżnia się na tle innych gum balonowych czy rozpuszczalnych, tak wersja mega lang to prawdziwy synonim fajności. Okrągłe opakowanie skrywa w sobie niecałe metr pięćdziesiąt gumy balonowej. Możemy sami wybrać, na jak dużo mamy w tym momencie ochotę. W dodatku pudełeczko oprócz fajnego wyglądu było też niezwykle praktyczne. Po pierwsze, przechowywana tam guma nie wysychała, no i zawsze pozostawała świeża, a dostęp do niej był błyskawiczny. Po drugie, jak się przyjrzycie, no to zauważycie, że przy zamknięciu gumy są zamontowane małe kolce, którymi niczym na taśmie klejącej możemy uciąć jej fragment. No i ta gilotynka robi robotę. Oczywiście nic nie stało na przeszkodzie, aby całkowicie złamać zasady i brutalnie odgryźć fragment jeszcze zwiniętej gumy, zaburzając tym samym cały sens zabawy. Była to jednak domena jakichś chyba przyszłych sadystów i zwyroli, więc no tak nie robimy. Niektórzy też brali całą rolkę od razu do buzi, no i próbowali zrobić z całej gumy megabalona, ale no nie próbujcie tego w domu, grozi zadławieniem. Jedyne, co mnie zmartwiło, to wykryte przeze mnie małe kłamstwo producenta. Na opakowaniu amerykańskiej wersji dostajemy informację, że w środku czeka na nas całe sto osiemdziesiąt centymetrów pysznej gumy. W moim niemieckim egzemplarzu było trochę ponad sto czterdzieści pięć centymetrów, więc albo coś tu nie gra, albo uznano, że europejski rynek nie zasługuje na pełne sto osiemdziesiąt centymetrów. No, szkoda. Gdy guma się nam skończyła, zawsze zostawało nam pudełeczko, w którym mogliśmy coś przechowywać. Z wewnątrz krążka nadal pachniało zapachem gumy, więc no był to kolejny atut tego rozwiązania. Dziś zachowałbym opakowania raczej dla celów kolekcjonerskich, no bo choć u naszych sąsiadów zza zachodniej granicy można Hubbę Bubbę dorwać w co drugim sklepie, tak no u nas tego już nie ma. Zastanawiam się też, no bo moja pamięć czasami oczywiście zawodzi, czy przypadkiem w naszych sklepach nie mieliśmy właśnie niemieckiej wersji tej gumy, no bo kojarzę nazwę Hubba Bubba Mega Lang, co po angielsku z pewnością do końca nie jest. Zresztą amerykańska wersja to Hubba Bubba Bubble Tape, więc to na pewno nie to. Chociaż widziałem gdzieś też właśnie wersję Hubba Bubba Mega Long, więc no sam już nie wiem. Napiszcie proszę w komentarzach, jak to z dzieciństwa wy zapamiętaliście. Jeżeli chodzi o sam smak gumy, to z tych trzech obecnie najbardziej podpasował mi chyba ten oryginalny. Nie jest może jakoś super smaczny, co bardziej pobudza we mnie spore pokłady nostalgii. Z tego co widziałem, to w różnych krajach powstawały jeszcze wykrzywiające buzie kwaśne smaki, to musi być dobre, winogronowe, jabłkowe, krwiście wiśniowe czy o smaku doktora Peppera. Oryginalny smak Hubby Bubby, który oficjalnie jest tajemnicą, zagościł też w nieco innej formie, przeznaczonej dla dorosłych. Na pomysł stworzenia takiego osiemnastoprocentowego ginu wpadła firma Sweet Little. I choć ekspertem nie jestem, to wydaje mi się to niezwykle ciekawe i chętnie spróbowałbym Hubby w takiej wersji osiemnaście plus. Jeśli traficie na nią w monopolowym, no to koniecznie dajcie znać, jak smakuje. Choć obecnie istnieje dużo podróbek i zamienników Hubby Bubby, które również stosują to rozwiązanie w formie gumy w rolce, no to oryginał jest tylko jeden. Jeżeli będziecie mieć kiedyś okazję być za granicą, to możecie spróbować się w nią zaopatrzyć. Frajda wielka, smak w porządku, no i nostalgia mocno. Ja tymczasem zmykam trenować robienie z niej balonów. Jak się nauczę, to wrzucę wam zdjęcie na gimbową grupę lub Instagram, więc serdecznie z tego miejsca was tam zapraszam. Ciekaw jestem też, dlaczego Hubba Bubba nie przetrwała w naszym kraju. Czyżby to była kwestia wysokiej ceny? Przecież atrakcyjności, zwłaszcza dla młodszych, no nie można jej odmówić. A może byliśmy po prostu na nią zbyt małym rynkiem? No cóż, chyba nigdy się nie dowiemy. No a jakie wy macie wspomnienia dotyczące Hubby Bubby? Lubiliście ją? Czy za czasów waszego dzieciństwa również był to synonim bycia cool? <laughs> Czekam na wasze komentarze. Tymczasem trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.